Trzy przekaźniki połączone ze sobą dają nam ponad sześćdziesiąt możliwych kombinacji. Dzisiaj wykorzystamy je do zakodowania drzwi. Witam Was wszystkich, ja czyli Boguś, i w dzisiejszym odcinku drzwi i przekaźniki. Wykorzystując przekaźniki i fakt, że każdy z nich możemy ustawić na cztery sposoby, możemy sobie stworzyć kodowanie drzwi. Tak więc, gdy sobie naciśniemy w losowym położeniu, nic się nie dzieje, słyszymy tylko piston z tyłu, ale gdy znamy odpowiedni kod, ustawimy sobie odpowiednio przekaźniki i wciśniemy guzik. Mechanizm nam zadziała, możemy sobie przejść, drzwi się zamkną automatycznie i tak to działa właśnie. Oczywiście, żeby nie było, że ciągle Wam pokazuję tylko te drzwi dwa na dwa chowane. Tutaj mamy drzwi zwykłe dwa na trzy. Yy, oczywiście też kodzik sobie możemy ustawić, przejść i tak samo możemy sobie wyjść. Dowolna jedna zmiana jednego przekaźnika spowoduje to, że nasz, nasz system już nie zadziała, więc musimy dobrze wszystko ustawić, tak jak zawsze. Możemy wtedy przejść, drzwi się same zamykają. I bierzemy się za budowę za chwilkę. No i znajdujemy się już kawałek dalej na wolnym placu. Zaczynamy od wykopania linii na siedem klocków. Mamy dwa, cztery, sześć, siedem. Poszerzamy ją na jeszcze trzy w bok, co, co drugą, co drugi klocek. Właśnie tak, tworzą nam się takie widły. Tutaj zostawiamy jeden klocek wolnego i jeszcze dwa klocki w każdym rzędzie wykopujemy. To jest nasz, nasza podstawa naszego, naszego schematu. Tutaj stawiamy redstone i tutaj, i tutaj, i tutaj. A tutaj w wolne pola stawiamy przekaźniki. I tak, ten jest bez opóźnienia, ten z jednym opóźnieniem, ten z dwoma opóźnieniami. Tutaj w te widełki też stawiamy przekaźniki. Wykorzystamy tu dzisiaj dużo przekaźników, bo cały ten schemat z przekaźnikami oczywiście potrzebuje dużo przekaźników. Póki co nic tutaj nie przełączamy. Oczywiście to wszystko łączymy tutaj naszą linią redstone'em. O, właśnie coś takiego mamy. I lecimy dalej. Idziemy od tyłu. Powiedzmy, że tu jest nasz tył, tam jest nasz przód. Tak więc od tyłu kopiemy za tym, za tą linią na dwa, żeby zejść sygnałem niżej. I z boku kolejne dwa. I tak, tu schodzimy sygnałem niżej. Tu schodzimy jeszcze niżej. I tutaj kopiemy W sumie na dwa, ale jak wykopię na trzy i podłożę sobie wełnę, bo tu już nasz, nasz mechanizm zaczyna powstawać. Pochodnia na wełnie i wełna nad pochodnią. Jesteśmy ciągle na poziomie naszej ziemi. Dalej, dalej, dalej. Od tego sygnału, gdzie zeszliśmy niżej, idziemy jedno wyżej. I znowu i tutaj trzynaście w, w linii na dwa głębokości, czyli dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i trzynaście. Tutaj jedno za dużo wykopałem. Już to chowam. Ok, i tak. Trzy przekaźniki na początku. Opóźnione do końca, do końca i do końca. I dalej ciągniemy nasz sygnał. Ten sygnał będzie nam później potrzebny do połączenia całego obwodu pod drzwiami. Ale już lepiej sobie go wcześniej przygotować. Ok, tu mamy naszą pochodnię schowaną. Tak więc, żeby nam było dobrze budować, tu sobie musimy obkopać to wszystko, żebyśmy mieli do tego dostęp. O, na dwa, nawet jeszcze na jedno. Coś takiego. I jeszcze nawet tu niżej, żebyśmy widzieli nasz, nasze klocki. I mamy tak, poch-, wełna, pochodnia, wełna. I, i tak, dwie przerwy i stawiamy dokładnie to samo. Wełna, wełna pomiędzy pochodnia. Między nimi oczywiście przekaźniki w lewo, czyli tak, bez opóźnienia, bez przełączania. Nad przekaźnikami wełna, żeby sygna-, żeby obwody zamykać na tym, na tej wełnie albo na jakimś innym naszym budulcu. Redstone, kolejna wełna nad nimi. Tworzy nam się taka ładna mini szachownica. Tutaj stawiamy pochodnie, tutaj nie stawiamy pochodni, tutaj stawiamy klocek, tutaj klocek. No i przekaźniki, ale w przeciwną stronę niż na dole, żeby właśnie ten sygnał szedł tak po kolei. Do tej wełny dostawiamy dwa jeszcze klocki, do tej jeden klocek. Ok, mamy coś takiego. Lecimy dalej. Na tej wełnie stawiamy redstone. Na tych dwóch wełnach stawiamy przekaźniki. Przekaźniki opóźnione do końca. Za tymi przekaźnikami schodkowo wyżej stawiamy jedną wełnę. Na tych dwóch wełnach stawiamy dwa przekaźniki. I za nimi, nie przekaźniki, tylko redstone. I za, za tymi redstone'ami stawiamy pochodnie. Do tej pochodni i do tej, i do tego, i pod tym klockiem stawiamy pistony, czyli tu piston i, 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 i tu piston, żeby się patrzył na siebie, ten, się, ten jest zasilony, tak więc się otworzy. Między nimi blok redstone'a. Coś takiego. To będzie nasz mechanizm, to będzie sobie chodzić w tą, w tą, w tą, w tą. Za chwilkę to zobaczycie. I budujemy dalej. Z tego pistonu schodzimy niżej, schodek jeden, schodek dwa, schodek trzy. Jeszcze nawet jeden schodek jeszcze niżej i potem znowu schodek, o, coś takiego. I ciągniemy sobie redstone od niego trzy. Tutaj dajemy przekaźnik i tutaj dajemy też redstone. I wezmę sobie wełnę żółtą, tak jak było tam, bo tutaj nad tym redstone'em jest właśnie nasz, aj, nasz guzik do włączania drzwi, do włączania drzwi yy, od tyłu. Czyli po prostu tutaj mamy, podajemy sygnał bezpośrednio pod, pod schemat i możemy budować dalej. Od tego bloku stawiamy schodkowo wełnę tak i dalej schodkowo się wspinamy na dwa, na trzy, nawet na cztery klocki. I jak już to mamy, to jeszcze jeden wyżej i od tego jednego wyżej liczymy osiem w linii. sześć, osiem to będzie nasze zasilanie drzwi yy, tych większych, bo pokażę Wam ten schemat na tych większych, jak żeby nie było, że ciągle Wam pokazuję tylko te drzwi dwa na dwa schowane. Oczywiście to wszystko trzeba zasilić, więc ciągniemy sygnał. No i tak jak z tamtej strony, tutaj musimy też zejść sobie schodkami niżej, oczywiście pamiętając o zasilaniu. Mamy coś takiego, lecimy dalej, znowu od lewej. Tworzymy taką mini szachownicę na tej zasadzie, że tworzymy sobie klocek pomiędzy wolną przestrzenią, klocek pomiędzy wolną przestrzenią i tak samo tu na trzecim poziomie. I tak myślę, że ten, ten poziom też będzie można zabudować, ale to za chwilę. Tak samo sobie stworzymy tutaj naszą mini szachownicę. Coś takiego. Ten jeden nawet też tutaj nie zostanie. Mamy trzy.
Do tego trzeciego już dostawiamy sobie lepki piston, czyli tutaj, tutaj i tutaj. Ten już jest zasilony, bo bierze pewnie zasilanie z tego redstone'a. Tak samo ten, te jeszcze zasilane nie są, za chwilę je zasilimy. I tutaj już będzie nasze przejście gładkie. Właśnie tutaj możemy je sobie wstawić. To będzie nasze przejście dwa na trzy wysuwane. Ok. Mamy coś takiego. Pozostało nam zasilić tylko te pistony dolne. Więc tak, tu pochodnia, tu pochodnia, ale żeby ta pochodnia miała, jakiś, mia-, miała jakikolwiek sens, tutaj za nią damy przekaźnik i tutaj za nią damy przekaźnik i damy dzień. To już mamy. Możemy sobie, y, pozostałe szczeli-, szczeliny zabudować. Tu będzie nasze przejście, żeby nie było widać tej, tej zielonej wełny. Tą wełnę możemy sobie jeszcze dostawić tutaj, żeby schować ten, ten obwód i tutaj, żeby, o nie, zniszczyłem pochodnię, tu żeby schować ten obwód. Ok, pochodnia tak jak była. Aha, i łapie mi. Ok, tak jak było. I lecimy już dalej ze właściwym kodowaniem. Mamy układ na drzwi, ale widzicie, tu jeszcze mamy tego pistona nie wysunię, nie wsuniętego, bo on jest niezasilony przez to, że za-, zabudowaliśmy tutaj. Tak więc tutaj i tutaj postawimy sobie glowstone, bo glowstone ma to do tego, że, że przenosi nam sygnał w dół. Czemu ty nie działasz? Już działasz, ok. Fajnie, glowstone nam przenosi sygnał w dół, tak więc mamy te trzy pistony zasilone. Możemy lecieć już z kodowaniem. Ale zanim do kodowania, połączmy całe te obwody ze sobą, czyli ten z tyłu z tym z przodu. Idziemy tak, od naszej ostatniej gałęzi, czyli od tej, kopiemy sobie na dwa klocki głębokości i kopiemy sobie tak cztery, pięć, sześć, siedem do zielonego naszego za pistonami. Stawiamy przekaźniki cztery. Yy, cztery, ale czy one są? Nie, o, dokładnie są przeciwnie. Tak. Czy są opóźnione? Oczywiście, że są opóźnione do końca.
Za nimi stawiamy sobie wełnę, potem wełnę na końcu i pomiędzy tymi wełnami także stawiamy przekaźnik opóźniony do końca. Tu gdzie jest wełna, niszczymy naszą ziemię i te obwody łączymy ze sobą. Coś takiego. Ale nie łączymy ich redstone'em, tylko przekaźnikami, bo przecież tu mamy wełnę. I ten do końca ten zostawiamy. Tak samo idziemy od tu, od żółtego, yy, od żółtego przycisku naszego z tyłu, pod żółt, tu, tu gdzieś zielone niszczymy, tu gdzieś zielone niszczymy i łączymy te dwa obwody przekaźnikami. Tutaj bez przełączania żadnego. I nasze obwody są już gotowe. W tym miejscu myślę, że możemy zacząć kodować nasze drzwi. Tak więc stawiam sobie przekaźniki. Przekaźniki sobie stawiamy w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. Tutaj jeszcze weźmiemy sobie wełnę. Nie, nasza wełna będzie tu nad redstone'em. Yy, tu wolne pola stawiamy sobie już naszą ścianę. Za przekaźnikami też jest oczywiście nasza ściana. Mm, guzik. Potrzebujemy guzik. W tym układzie drzwi się zamknęły, bo nasz, nasz układ jest jeszcze niezakodowany. Postawiliśmy tylko sobie trzy przekaźniki, więc w każdej chwili możemy nacisnąć. Drzwi nam się otworzą, drzwi nam się zamkną i nic się nie dzieje. Tak więc pokażę Wam, jak zakodować sobie nasz mechanizm, bo mechanizm jest, jest już skończony. Weźmiemy sobie tabliczkę, ustalimy sobie jakiś kod, yy, na przykład od lewej niech to będzie i nie wiem, dwa, jeden, trzy, czyli ten przekaźnik przełączamy na dwa, ten przełączamy na trzy, czyli do końca, nie, ten na jeden, a ten na trzy, czyli do końca. I żeby to zadziałało, bo oczywiście losowo ustawione, ustawione, jeśli nic nie zmienimy w mechanizmie, nie, nie zadziała nam. Więc teraz tak. Ten przekaźnik z ostatniej linii jest ustawiony na trzy, czyli w tej linii Musimy zmienić przekaźnik na trzy, w tej na trzy i w tej na trzy. Nie. Nie w tej na trzy, w tej na trzy, w tej na trzy i w tej na trzy. Tu gdzie są przekaźniki kodowane. To jest tylko podawanie sygnału, tak więc ty, tej, tego rzędu nie tykamy. Czyli tutaj na trzy, tutaj na trzy i tutaj na trzy. Ostatnia linia, patrząc od sygnału, tutaj od obwodu. Idzie obwód, idą trzy linie po kolei. Ostatnią linię w trzech rzędach kodujemy na trzy, tak jak ten przekaźnik. Ten przekaźnik jest skodowany na jedno prze-, przekliknięcie. Tak więc tą linię już zostawiamy w spokoju. I pozostałe dwie linie, ten przekaźnik na jeden i ten na jeden. Tak samo analogicznie ten przekaźnik na dwa, czyli w ostatniej linii ostatni przekaźnik przełączamy na dwa. Te zostawiamy i te zostawiamy, czyli tym kodujemy tylko trzecią linię, tym kodujemy trzecią i drugą linię, tym kodujemy wszystkie trzy linie, czyli to, co mamy tutaj, jeden, dwa, trzy, powinno zgadzać się nam tutaj z tym, co mamy tutaj. No dokładnie dwa, jeden, trzy. Więc gdy już w tym momencie klikniemy guzik i mamy sygnał ustawiony zgodnie z tym, co sobie zakodowaliśmy tu, cały mechanizm nam zadziała. Drzwi się otworzą, będziemy mogli sobie przejść. Drzwi się po chwili zamkną, będziemy, będziemy mogli wyjść, klikając guzik tam. Jeśli jeden sygnał się zmieni w dowolnym miejscu, cały mechanizm nie zadziała. Nie zadziała, dopóki, dopóki nie przestawimy kodowania tego odpowiedniego dla odpowiedniego przekaźnika. Widzicie, działa, działa. Tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia. Siemaneczko. A, jeszcze Wam pokażę. Oczywiście drzwi dwa na dwa, tak jak zawsze buduję. To jest ten sam schemat, tylko układ jest pod, podpięty nie pod te duże drzwi, tylko pod zwykłe drzwi dwa na dwa. I w deszczu żegnam się z Wami. Siemaneczko, papa i cześć.